Zobojętnianie roztworów. Oblicz, ile gramów kwasu fosforowego pięć potrzeba do zobojętnienia stu dwudziestu centymetrów sześciennych zero przecinek piętnaście molowego roztworu wodorotlenku sodu. Tutaj najważniejsze, co musimy najpierw napisać, to reakcja, czyli jak ten kwas fosforowy jest zobojętniany tym wodorotlenkiem sodu, piszemy sobie reakcję H trzy P O cztery plus N A O H, daje nam to sól, fosforan pięć sodu i woda. Do tego dobieramy współczynniki, tak żeby wszystkie ilości atomów nam się po lewej i po prawej stronie równania zgadzały. I następnie, e, pod tymi związkami, o których jest mowa w treści zadania, piszemy sobie, jakie mamy dane do nich i szukane. Czyli jest tak, oblicz ile gramów kwasu fosforowego pięć, czyli pod kwasem fosforowym piszemy x gramów, natomiast do zasady mamy podaną objętość, to od razu tą objętość zamieniam na decym-, na decymetry sześcienne i mam podane jej stężenie molowe. I tutaj rozwiązując tego typu, e, zadania, bazuję na stechiometrii tych równań. Mm, Tutaj sobie przeliczam, bo z tych danych mogę sobie policzyć, ile moli tutaj przereagowało tej zasady. Bo ilość moli to jest stężenie molowe razy objętość. Objętość musi być w tej samej jednostce, e, co, co w stężeniu molowym, też decymetrach sześciennych, więc zamieniamy wcześniej właśnie te centymetry sześcienne na decymetry sześcienne i wychodzi nam ta ilość moli, że to będzie osiemnaście tysięcznych mola. I teraz, jak już mamy te dane i szukane, czyli mamy tutaj x grama pod kwasem fosforowym i pod zasadą mamy ilość moli, to potem nad, e, reakcją piszemy w tych samych jednostkach, e, dane, ale już z reakcji. Czyli jak tutaj mamy x gramów, to tu wpisuję, ile tutaj gramów stechiometrycznie tego kwasu fosforowego pięć bierze udział w reakcji. Więc liczę sobie masę molową H trzy P O cztery i to wychodzi dziewięćdziesiąt osiem gramów, bo tutaj mamy jeden mol H trzy P O cztery, czy to będzie trzy plus trzydzieści jeden plus sześćdziesiąt cztery daje nam dziewięćdziesiąt osiem gramów. Natomiast nad wodorotlenkiem, nad N A O H piszemy ilość z reakcji, ale w molach, ponieważ tutaj mamy ilość moli dla N A O H, więc też w molach podajemy, ile moli bierze udział w reakcji, czyli trzy mole. I tutaj zawsze, jak tworzymy proporcje, to muszą się te jednostki zgadzać, to jest najważniejsze, że jak tu mamy gramy, to na dole też muszą być gramy, jak tu mamy mole, to tutaj też muszą być mole. No i to jest już moja gotowa proporcja, bo skoro wiem, że na podstawie równania reakcji dziewięćdziesiąt osiem gramów H trzy P O cztery reaguje z trzema molami N A O H, to ile gramów H trzy P O cztery musi reagować, aby przereagowało z osiemnaście tysięcznymi mola N A O H. No i wynik nam wychodzi taki, że to jest pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcznych grama H trzy P O cztery.